Siema, siema. Słuchajcie, zaczął się sezon. Ja też już wyjechałem swoim motocyklem z garażu. I słuchajcie, podzielę się z wami, jakie to przeróbki, jakie zmiany w 125 udało mi się wprowadzić, żeby go troszeczkę przyspieszyć, żeby mu troszeczkę mikromocy dać. Bo wiadomo, w 125 zawsze tej mocy brakuje. I słuchajcie, podstawowe rzeczy to wydech podwójny sportowy, Akrapa, oczywiście z DB killerami, żeby było ciszej. No, i one są chyba na maksa wyciszone. Tak to wygląda. Następnie co jeszcze udało mi się zrobić, to nasmarować łańcuch. Czyścić mi się go nie chciało, no bo też go tak rzadko czyszczę, a na razie nic się nie dzieje, tak się za bardzo nie rozciąga, więc pytanie, czy jest sens go czyścić, czy wystarczy nasmarować i pilnować to, żeby był nasmarowany. A i tak deszcz padał i został cały ubłocony. Ostatnio jechałem w deszczu i proszę bardzo, jak to wygląda. No niestety, tego się nie ogarnie. Co dalej? Świece. Wymieniłem świecę zwykłą na irydową, od razu z fajką japońską. Bo słyszałem, że coś tam, jakaś może nie większa iskra może powodować, że jakieś mikromoce nabędzie ten motocykl. No zobaczymy, pojeździmy, jak to będzie po tych testach. I co dalej? Olej. No oczywiście olej wymieniłem dopiero po zimie, bo mi się nie chciało wcześniej. Niektórzy mówią, żeby przed zimą, niektórzy mówią po zimie, przed sezonem. No to ja zrobiłem tak, niektórzy mówią, że przed sezonem. I teraz tak, słuchajcie, nie wlałem zwykłego oleju do motocykla 125, tylko wlałem jakiś super olej do motocykli z MotoGP sportowych, który tam działa przy większych temperaturach. Niby tam jakaś lepkość czy gęstość, że powoduje mniejsze tarcie tych tłoków. Ale oczywiście nie namawiam, nie polecam, żebyście to robili. Ja to przetestuję, dam znać co i jak, bo może to uszkodzić silnik, czy tłoki, czy coś. No na razie przejechałem jakieś tam 100 km i powiedzmy nic się nie stało. On tak wygląda, jest taki zielony, jasno-zielony. I mówię, na butelce zrobię też osobny film, jak wymieniałem ten olej. To wam pokażę co dokładnie, co to jest za olej. Ale mówię, to jest takich sportowych motocykli o mniejszej lepkości. Więc dam znać co jak. On jest taki właśnie, widać tutaj, taki zielony jest, jasno-zielony, przezroczysty. O.
I tak to wygląda, zobaczcie. Co dalej? Udało mi się jeszcze wymienić lusterka z mniejszym oporem powietrza. Może to też coś da, zobaczymy. O, tak one wyglądają. Zobaczcie. O.